Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie i dzisiaj jesteśmy eh, chyba w kolejnym więzieniu. Tylko właśnie nie zaczynamy w więzieniu i to jest takie dziwne. To jest ta, tym razem w zielonym więzieniu, początku zabawy Hacker T jeden. No. Tu widzę, że jest start, więc nacisnę sobie na start. Wow. I co tu niby trzeba zrobić? O, tu jest jakaś skrzynka, dobra, mamy jakąś potę. Co to, próbuję jej? Teraz pewnie tu muszę doskoczyć. Ja w ogóle patrzę. Co jest zgadane? Ale jeszcze się tak rozejrzę. Może się jakoś... Nie, nie. Nie wierzę. B. Jak tu niby doskoczyć? Dobra, jesteśmy. Udało się. Okej, mamy ty, ty. Chyba tutaj. Co teraz? O! Czekajcie. Mamy skrzy... Okej. O, mamy jeden iron. Ta, niby tu doskoczył, nie. O, ho, ho, łuczek mamy. Ej, możemy strzelać. No dobra. Mamy strzałę w ogóle. O nie. Czekajcie, bo ja zaraz tu jeszcze... Ej, czekajcie.
Kurde, nie, nie. No nie. Jest. No nie. No, coś mi, coś mi się... Dobra. Tam jest jakiś guzik, ale ja go nawet kliknąć nie mogę. O. Dobra. Mam dziewięć. No niby bym mógł z tego... Ale nie mam craftingu nawet. Łe. Czekajcie, czekajcie, bo może tu jeszcze jakiś przycisk. Ty, bo tam był guzik. A jakbym... Czekajcie, a jakbym się cofnął tam. I jakbym się cofnął, to może udałoby mi się e, rozwalić to. Dobra. Ej, czekajcie, o mam, dobra, może też uda się. Czekaj. Ło. Kurde. Jak tu doskoczyć? Jak tu doskoczyć? Może coś tu jeszcze jest? Kurczę, jak trudno tu jest doskoczyć. No serio. Ja tej. Dobra. Jakoś doskoczyłem. Teraz pora wejść tutaj. Tutaj. I kurde, co teraz? A, a widzicie, jakie sprytne. O. Jak ja mam to niby ułożyć? Jak tu już nie ma żadnego. Ej, co, jak ja mam te kolory?
Aha, żółty, dobra, na początku żółty. Tylko nie wiem, czy to się... Ej, w ogóle jest... Gdzie jest to? Ej, już zablokowane jest to. Ty. Czerwony, fioletowy, niebieski. Czy, czy tak czerwony? Czekajcie. Nie wiem, czy to jest, to jest taki granat bardziej. Tak? No jeżeli na odwrót to zrobię. Bo właśnie zielony i pomarańczowy. I pomarańczowy. Wow. Iron Barsy. Tym tu mamy łuk. Czy tym zniszczymy Iron Barsy? Co nam to da? Ja wiem, co my teraz możemy zrobić. Ty, my musimy chyba tam wrócić. Dlaczego były te... Ej, bo teraz tak serio, to trochę tego nie rozumiem. Jak my to mamy zrobić? Właśnie nie czaję do końca. Kurde. Czekajcie. Tu coś jest. Czekajcie, jest coś. Dobra, mamy. Mamy coś. Dobra, musimy... Jest guzik. Czekajcie, czy ja trafiłem? Nie, bo to jest ten wcześniejszy chyba. Kurde. Musiał jakiś... Ale jak dostaliśmy, czekajcie, ja, ta, ja tu jeszcze raz. No, teraz już tu nie doskoczę. No, tutaj jakoś chyba, że czekajcie, ja wrócę tu. I tutaj może bym coś pokombinował. Poczekajcie, mamy te dziewięć. Mamy kilo. Może tu coś było za Iron Barsów. To wątpię. Czekajcie, zobaczę sobie może gdzieś jakiś e, poradnik. Jak to się robi, bo ja na serio w tym momencie nie wiem. Green Prison.
Poczekajcie, ja to zdziałam tutaj. Dobra, zniszczył to, to my też to zrobiliśmy. Dobra, wrócił i co teraz zrobił? Jesteś... Oglądałem ten sam... O kurde, to jeszcze nam... Ja wiem! Ja wiem, co my... Okej, moi drodzy, wiem, co musimy już zrobić. Ja, że tych drzwi nie zobaczyłem otwartych. Ja nie wierzę. Co teraz? Ej, my się cofamy. <gasps> Co jest? I co teraz? Co? Co jest grane? Ej, bo to działa w dwie osoby, ja chyba tego nie zrobię. Wiecie, chyba będzie trzeba to tak oprzeć. Ja nie mam bladego pojęcia też, jak to zrobić. Szczerze. Okej, moi drodzy, udało mi się jakimś cudem tu dostać. Teraz musimy po prostu to T N T położyć na magmę. A nie, to jest po prostu to samo miejsce. A jak to się dzieje, że tu jest... Czekajcie. Nie, my przyszliśmy tu i tu jest niby inne miejsce. Ja tego nie rozumiem. To jest jakieś dziwne dla mnie wszystko. Szczerze nie mogę w ogóle pojąć. Jak ja mam się niby na ten... Aha, z tego. Ej, dobrze. Dobrze to wymyślili. Ej! Oszukany blok tu jest. Kurde. Czekajcie. Czekajcie, chwilę.
Dobra. Dobra. Jesteśmy już, czekajcie, nie, zawsze nie widzicie, o. Ej, ale oszukane. Kurde, nie mogę tu, czekajcie, nie, dobra, ja już nie będę się z tym męczył, poczekajcie. Na game modzie sobie to już. Nie wiem, czy Herobrine... Patrzcie, bo to jest ten troll block. Znaczy, to ten troll block, jaki ten. Dobra, już będę tu. Będę sobie... Okej, tu. Tu. Byłem. Tu. Co teraz? Patrzcie, czy tu jest... O kurde, zniszczyłem. O nie, zepsułem. Dobra, powiedzmy, że tu byłem, okej? Kurde, nie przejdziemy tego całego. Ale... O nie. Ty, a jakbym tak... O nie, ej, tu się zabiłem. Nie, najwyżej sobie użyję już... Nie młoda. Dobra, jeszcze takie czternaście minut mam na przejście tej. Czy mi się uda? Nie, osa ostatnia próba i ja już... Ej, jak mi się udało to zrobić? Tu, tu nie wiadomo do którego miejsca wejść. Dobra, trzeba będzie wszystkie po... Tak trzeba sobie, bo to łapię taką schizę. Trzeba wszystkie rozwalać. Bo trzeba też tak sprawdzić, czy nic. Bo tu jeden... O, jest tu! Tu coś jest. O, znikło mi to. Ja też jestem w jakiejś innej celi w ogóle. Dobra, trzeba to jak najszybciej przejść. Co kurde teraz? Ej, czy ja muszę to zniszczyć? Chyba muszę znać... A, ja wiem, o co w tym chodzi. Reset.
Czy my musimy zrobić tak samo, ale... Po co nas crafting? <gasps> O, mam hammer! O, ho, ho. Patrzcie, mam hammer. Teraz możemy... Teraz możemy działać. Ej, czy ja mogę... To jest jak na survival, ja mogę wszystko niszczyć, to jest tak naprawdę. Jo, mam nadzieję, że mi go nie zabiorą. Czekajcie, jak tu jest. A tu w ogóle nie ma, tylko ta góra jest, więc niszczy. Jak tu się szybko jeszcze niszczy. No jeszcze tu. A tutaj, że tego craftinga nie ma. O, to się trochę dłużej. Ale możemy niszczyć przynajmniej. O. Skąd ja mam iron wziąć? Ja potrzebuję iron barsa. Tam coś jest. Tam jest skrzynka. Czekaj. Może specjalnie, czy... Ale czekaj, tu jest wszystko tak samo? Zaraz, zaraz to sprawdzę najwyżej. Ej, tu chyba trzeba tak skoczyć. Kurde, to będzie ciężkie. Dobra, robimy trzy próby i później... O nie. Dobra, ostatnią próbę i najwyżej później z game modem. Nie, no nie da się tego zrobić. Patrzcie. Block of redstone. Ty, to ja chyba coś pokiciałem teraz. Dobra, zostawię sobie tą dźwignię, ale coś... Że ja używam game moda, ale... Jakby, gdzie my redstone, kurczę, mam? Czekajcie, jeszcze sprawdźmy. A, że tu! Ej, to jak ja mam to? Przecież ja to mogę zniszczyć. Dobra. Co dalej? A jeszcze jest to. A ja nie mam tego. To jest cięższe niż myślałem. Ale dobra. Ten Iron Barsik jeszcze byśmy musieli. Aha, bo tu się tak patrzy na skos. Słuchajcie, w ogóle tej doniczki nie ma. Dobra. Później jest to. Tak, tu jest już dobrze. Właśnie z tym Iron Barsikiem jeszcze.
Właśnie to jest o jedno za dużo. No i teraz pasuje. No raczej z tym. Aha, aha, tylko to jest pytanie. No, no, czyli to. To trzeba zniszczyć. Tu trzeba wszystko patrzeć normalnie. Ta klapa jest wysunięta w dół. A ten redstone. Czekajcie, tu wszystko jest tak jak... O kurde, ten Iron Barsik, gdzie on może być? Jak ja mam go niby dostać? Może coś jeszcze w skrzynce. Nie mam totalnie pojęcia, jak ja mogę tego Iron Barsika dostać. Eee, ale okej. Ło, tej czekajcie, mam już. Okej, udało mi się generalnie go zdobyć. Gdzie go miałem postawić? Tu. To jest coś się wydarzyć powinno. Mm, czekajcie. Czy ja wszystko zrobiłem dobrze? To jest pytanie, no te piecyki są... Czekajcie, no nie, no to jest dobrze na pewno. To jest dobrze. Czekajcie, jeszcze raz pójdę na ten parkour. Czekajcie, coś, coś nie gra. Coś... E, coś nie gra. Okej. Okej, moi drodzy, okazało się, że to jest niby już koniec mapki, więc e, ja wam dziękuję. To jest koniec, czekam na dalsze informacje od Herobrine'a. Zostawiajcie łapki, również siedem łapek. Subskrybujcie kanał i widzimy się już.